Witam. Dzisiaj Wam porównam dekodery D V B T dwa. To jest nowy standard telewizji, który mamy już w całej Polsce. Będę chciał Wam pokazać porównanie zmiany kanałów, jak szybko zmieniają kanały w tym nowym standardzie dekodery oraz czy na którychś dekoderach będzie występowała pikselizacja, czyli czułość tunera D V B T. Najpierw pokażę Wam te wszystkie dekodery, jak wyglądają, następnie zobaczymy pilota, a następnie będziemy każdy dekoder porównywali ze sobą. Tak się dekodery prezentują. Pod filmikiem będzie spis treści, żeby było łatwiej Wam oglądać, oraz będą linki do pełnych prezentacji dekoderów, które robiłem wcześniej. Będziecie mogli sobie sami zobaczyć, jak ten dekoder dokładnie wygląda, menu, nagrywanie, a dzisiaj tylko po prostu będzie takie szybkie porównanie zmiany kanałów oraz czy jakiś dekoder pikselizuje. Dobrze, zacznijmy może od y, pilotów, jak w tych dekoderach, czym się różnią te piloty. Większość jest podobnych, ale będziecie mogli zobaczyć mniej więcej różnice. Dobrze, tak się prezentują piloty z bliska. Jak widzicie, mamy dwa piloty programowalne, czyli możemy zaprogramować uruchamianie i wyłączanie oraz głośniej ciszej telewizorem. To jest pilot firmy Deko T V oraz Esperanza Model sto sześć P. Jak widzimy, trzy kolejne piloty nie mają tych funkcji programowalnych. I jeszcze taka ciekawostka, jak zwróciliście uwagę, firma Esperanza zrobiła takie coś, że tu mamy przewijanie, tam gdzie było normalnie w pilotach macie, mamy głośniej, ciszej i zmiana nagrywania, tam gdzie były głośniej, kanał góra, kanał dół. Mi to się do końca nie podoba, Wam to już zależy, jak się przyzwyczaicie. Tak jak już mówiłem kiedyś w, przy różnych filmikach, najbardziej mi się akurat podoba pilot Deko, najbardziej dopracowany jest, ma spore guziki, co jest dobre dla starszych osób, ale nie jest też przesadnie wielki oraz ma te funkcje programowalne, czyli możemy głośniej, ciszej telewizorem, włączyć, wyłączyć telewizor. To samo możemy Esperanza zrobić, ale niestety jak tutaj widzicie, jak widzicie, te guziki dają według mnie sporego minusa, jeśli chodzi o pilotu Esperanza. Dobrze, zaraz będę podłączał po kolei wszystkie dekodery do telewizora, pokazywał Wam zmianę kanałów, ale może najpierw przyjrzymy się jeszcze tym dekoderom z bliska. W opakowaniach oprócz pilotów i dekoderów możemy znaleźć jeszcze kable H D M I, ale tutaj daje tylko firma Deko T V i firma Ostark. Tutaj możemy znaleźć i baterie do pilotów oraz kable H D M I. W innych dekoderach jest tylko dekoder, pilot i też nie ma większości baterii.
Jeśli chodzi o wyjścia U S B, to ma dwa wejścia, ma firma Ostark, ma jedno wyjście U S B i drugie wyjście U S B. Tak samo ma dekoder Esperanza sto sześć P, czyli ten ma jedno z przodu, drugie z tyłu. I tu Esperanza jako jedyny ma najwięcej przycisków z przodu, pi-, przycisków dekodera. Mamy też głośniej, ciszej, zmiana kanału do góry, do dołu oraz możemy wejść w menu i wtedy też się poruszać tym joystickiem i potwierdzić guzikiem OK. To też jest dobra funkcja. Jak gdzieś zapomniemy pilota, mamy pełną dekoderem, możemy się po prostu wszystkie funkcje możemy robić bez pilota. Jeśli chodzi o resztę dekoderów, to wszystkie mają tak samo po jednym wejściu U S B, jedno wyjście H D M I, jedno z kart i wszystkie mają wyjścia dźwięku koaksjalne. Czyli po prostu jakby były wszystkie praktycznie zjechały z jednej fabryki, tylko ten Esperanza oraz Euro, Oscar Euro T dwa model mają jedno wyjście w więcej U S B. Dobrze, zaczniemy porównanie od dekodera Esperanza, model E V sto sześć P. Tu na wstępie chciałem małe sprostowanie zrobić przy prezentacji tego dekodera. Zdziwiłem się, że zakres głośności na każdym kanale jest inny. To się okazało, że wystarczy wejść w zakres obojętności, tak to się nazywa, zmienić z kanału na światowy. I teraz każdy kanał ma taką samą głośność. Że jak wyciszymy na jednym kanale, to na wszystkich kanałach się wyciszy. Bo tak jak pokazywałem przy prezentacji, miałem ustawiony zakres objętości na kanał.
Niewielka
I tu po prostu jest tak, że wtedy każdy kanał ma swój głośność
marynowała i który będzie
osobno. I wtedy podamy jako to wadę. W tej chwili chciałem to sprostować. Można to w, w menu zakres objętości zmienić na światowy i wtedy dźwięk jest na każdym kanale taki sam. Dobrze, wracając do, do tematu porównania, możemy zobaczyć, jak na kanałach się ten zmienia akurat, yy, z jaką prędkością zmieniają się kanały. Jak widzimy, nic nam nie pikselizuje, kanały się zmieniają około dwóch sekund. Przejdziemy na stary MUX. Tu jeszcze widzimy, że nadaje W P w H dwieście sześćdziesiąt cztery.
Tak samo się zmienia jak na kanałach z tej nowej, no, z nowym standardzie H E V C. Widzimy, że dekoder sobie daje radę. Nie ma żadnego problemu. Dobrze, pójdziemy do kolejny dekoder. Widzę, od, będziemy od dołu robili. To był Esperanza model sto sześć P. Teraz zobaczymy model sto pięć R. Jak sobie radzi z taką samą zmianą kanałów. Teraz podłączyłem model E V sto pięć R firmy Esperanza. Zobaczymy, jak tu zmienia kanały. Tu jest troszeczkę, chyba mi się wydaje, szybciej, ale nie za każdym razem. Tak to mi się wydawało, że tu na T V P Rozrywka i T V P Dokument bardzo szybko zmienił, ale T V P Kobieta troszeczkę gorzej. Przez chwilę nam się pojawiła jakaś pikselizacja. Nie, ewidentnie ten dekoder widać, że zmienia szybciej kanały niż jego, powiedzmy, lepszy model sto sześć, ten sto pięć. Po prostu widzimy, że to szybko zmienia kanały. Tamten trzeba było poczekać około dwóch sekund. Tu widzimy, że praktycznie klikam guzik, od razu się kanał zmienia. Nawet na starym Muxie, w starym Muxie, w starym standardzie nie ma problemu. Dobrze, jak na razie model sto pięć według mnie lepiej zmienia kanał niż sto sześć. Tylko ten model sto pięć ma mniej wyjść U S B, nie ma na, na panelu przednim, więc mniej, ma mniej guzików. Akurat tu pilota używałem od modelu sto sześć, bo sto pięć ma, troszkę brakuje mu tych guzików funkcyjnych głośniej, ciszej telewizorem, ale miałem akurat pod ręką model od modelu sto sześć, ale widzimy, że na przemian działają te piloty. Jeśli chodzi o przełączenie kanałów, to na tą chwilę wygrywa model sto sześć ze sto pięć. Przepraszam, przepraszam, wróćcie. Wygrywa model sto pięć R, a nie sto sześć P. Dobrze, zobaczymy, jak będzie kolejne dekodery sobie radziły z zmianą kanałów. Jak widzimy, ten bardzo ładnie zmienia kanały. Dobrze, teraz kolejna dekoder firmy Deko T V. Jak widzimy, zmienia kanał też około dwóch sekund. Jak to robił Esperanza model E V sto sześć P.
Jak pamiętacie, dekoder Deko ma najładniejsze menu. Po aktualizacji ma takie fajne kafelkowe, nie takie proste jak w większości dekoderów D V B T. Ale jak widzimy, też potrzebuje troszeczkę czasu na zmianę kanału. Dosłownie raz, dwa, trzy, około dwóch sekund. Dobrze, teraz będzie dekoder Techbite. Jakiś czas temu można było go do, dostać go w dyskontach. Zobaczymy, jak on sobie radzi ze zmianą kanałów. Jak na razie wygrywa według mnie model sto pięć firmy Esperanza. Zobaczymy, jak sobie Techbite będzie dawał radę. Dobrze, zobaczymy, jak sobie teraz radzi dekoder Techbite. Już mamy kanały wgrane. Zmienimy kanał do dołu. Jak widzicie, kanały się dość szybko zmieniają, tylko jak zobaczyliście, przy zmianie kanałów jest taka wielka pikseloza i od razu się wczytuje kanał. To po prostu chyba ten dekoder tak ma. Zmiana, ale w miarę szybko, też tak do dwóch sekund, jak inne dekodery, co przed chwilą testowaliśmy. Tak to oprócz tego po, po, zostawimy na chwilkę może jakiś kanał, żeby zobaczyć, czy będą piksele się pojawiały podczas oglądania. Nie, po prostu ten dekoder, tak widzimy, ma po prostu przy zmianie kanałów obraz zamiast robić się czarny lub, lub stop klatka, to po prostu przeskakują takie piksele. Nawet jak widzieliście, weszedłem na chwilkę specjalnie w menu, żeby zobaczyć, czy po, po menu nam się też rozpikseluje, rozpikselizuje. Z E P G nie ma tego problemu. To tylko po prostu jak zmieniamy kanał, jest takie, ale zobacz, zobaczymy. Jak zmieniamy w starym standardzie, nie ma takiej pikselozy, po prostu jakby za dużo informacji dekoder na raz dostał i się robią piksele.
Dobrze, zobaczmy teraz hiszpański dekoder Oscar. Jak on sobie radzi. To jest jedyny dekoder, który nie ma wbudowanego zasilacza, po prostu ma zasilacz osobny. Dobrze, podłączamy tego dekoder Os-, Ostark, przepraszam, Ostark, nie Oscar, Ostark. Dobrze, czas na ostatni dekoder. Zobaczymy, jak tu sobie da, daje radę ze zmianą kanałów. Jak widzimy, dość płynnie zmienia kanały. Przeszedłem na T V P Go. Nie widzę tu żadnego dłuższego zatrzymania. Żeby nie było idealnie, tak jak zawsze mówiłem, każdy dekoder ma jakąś swoją wadę. Tu jest wada guzik C H plus C H minus. On, jak się tu zmienia kanały na joysticku, to jest, jak widzicie, fajnie kanały zmienia o jeden. A jak zmieniamy kanały tym guzikiem, przeskakuje nam od razu o dziesięć kanałów w dół. Tu widzę, tu dłuższa jest przerwa między starym muksem a nowym. Tu wrócimy do kanałów w tym nowym standardzie. Z tymi kanałami sobie, jak widzicie, bardzo ładnie radzi. Menu miał standardowe, jak większość kanałów dekoderów D V B T. Dobrze, wrócimy może do podsumowania tych dekoderów, który dekoder ja wybieram. Zależy, jak Wam się obejrzycie cały filmik, to macie swoje zdanie o tym wyrobione. Dobrze, wracam do podsumowania. Dobrze, zanim podsumuję te dekodery, który mi się najbardziej podoba przy zmianie kanałów, to chciałem pokazać dekodery, jak wyglądają z tyłu. Jak widzicie, między firmą Deco a Esperanza widać, że są składane praktycznie w tym samej fabryce, bo z tyłu praktycznie niczym się nie różnią. Tu widzimy od modelu Esperanza sto sześć P jest to dodatkowe wyjście U S B, praktycznie tylko tym się różni. Tu mamy dekoder Techbite, a tu hiszpański dekoder. Widzimy, że się troszeczkę bardziej różnią, bo są i mniejsze od tych poprzedników dekoderów. No i ten hiszpański dekoder nie ma żadnego guzika, jak widzicie, nie ma żadnego przyciska do uruchamiania, wyłączania. Inne dekodery mają. Jeszcze szybki rzut na, na bok. Tu widzimy, że trochę troszeczkę dekoder Deco jest większy od Esperanzy. Minimalnie się różni wielkością czy szerokością. Tu mamy wejście U S B. Jeszcze raz z przodu dekodery.
Je-, jeśli miałbym wybierać dekodery po szybkości zmiany kanałów, to bym wybrał Esperanza E V sto pięć R. Następnie wziąłbym dekoder Ostark Euro T dwa, też w miarę fajnie kanały zmieniał. Tylko mówię, w tym mi się nie podobało to, że kanał C H plus C H minus zmienia o dziesięć kanałów, a nie o jeden. Mam nadzieję, że pojawi się niebawem aktualizacja tego dekodera i to poprawi. W tym modelu Esperanza, jak i w, w tym, tym sto sześć, jeśli chodzi o pilota, nie podoba mi się też to, że nie ma tych guzików kanał góra, kanał dół. W tym miejscu, tylko są na joysticku, ale przez te wszystkie testy tych dekoderów już się przyzwyczaiłem kanały zmieniać joystickiem, bo zawsze tutaj jakieś były problemy przy niektórych dekoderach też przed aktualizacją. Na przykład zmieniało właśnie kanały o dziesięć lub nie chciał zmieniać do dołu, tylko do góry zmieniały kanały. I się dlatego nauczyłem obsługiwać joystickiem kan-, zmianę kanałów. Może to powiedzmy na początku mi się wielka wada, że tu nie mogę zmieniać kanałów, ale nauczyłem się tymi przyciskami. Jeśli chodzi o dekoder Deko T V, według mnie jest najbardziej dopracowany, jeśli chodzi o pilota. Tylko niestety jest troszeczkę wolny, jeśli chodzi o zmianę kanałów. Zajmuje mu około tu dwóch sekund. Jeśli komuś nie, nie przeszkadza to, że tak długo zmienia kanały, to polecam dekoder Deko T V. Ma najbardziej dopracowanego pilota oraz najładniejsze menu, bo wszystkie przyciski dobrze działają, jeśli chodzi o zmianę kanałów, plus ma jeszcze przyciski programowalne. Oraz jak mówiłem w wcześniejszych testach, ten pilot mi najlepiej leży w ręku. Mieliście do mnie pretensje, że za dużo gadam o pilotach, ale dla mnie to jest też ważne, żeby oprócz przyjemności zmieniania kanałów też było to, że z pilotem cały czas mamy go praktycznie w ręku przy zmianie kanałów, żeby dobrze leżał w ręku. Dobrze, to może tak. Pierwsze miejsce jak dla mnie to jest Esperanza sto sześć, sto pięć, przepraszam, Esperanza sto pięć R, następnie Ostark, zmiana kanałów, tu już Techbite z Deko tak samo, powiedzmy na tych samych miejscach są. Najsłabiej według mnie wyszedł, jeśli chodzi o zmianę kanałów dekoder Esperanza sto sześć P. Możecie mieć inne zdanie, piszcie w komentarzach, jaka jest wasza kolejność tych dekoderów. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał.